Przyjeżdżam dzisiaj do Was jako pielgrzym ze Szczecina, jako pielgrzym z okazji 20-lecia śmierci ojca Józefa. Dziękując Bogu za jego życie, chcę to zrobić razem z Wami. Chciałbym powiedzieć, że przyjechałem z dalekiego Szczecina, natomiast ksiądz Kamil Pozorski przyjechał 3 godziny temu z Rzymu na tę mszę świętą, żeby być z nami. I udało się czasowo tak zrobić, że dotarł. Jeszcze w piątek bronił doktorat i obronił w Rzymie, a dzisiaj tutaj jest, żeby świętować. Świętujemy od kilku dni dar, który tutaj otrzymaliśmy w Łodzi, dar ojca Józefa Kozłowskiego. W tym szczególnym miejscu, w którym przez najdłuższy etap swojego życia modlił się, odprawiał Eucharystię, tutaj gromadził ludzi. W tym miejscu ojciec Józef Kozłowski uczył ludzi świeckich współpracy i przekraczania pewnych rzeczy, idąc w duchu Soboru Watykańskiego II, które we wszystkim były pionierskie. To się tutaj działo w tym kościele. Tutaj było pierwsze forum charyzmatyczne, tutaj były pierwsze pląsy, uczyliśmy się podnosić ręce do góry, uwielbiać Boga. Przy tym ołtarzu, to też dobrze, żebyście wiedzieli, chociaż ołtarz jest po remoncie kościoła wymieniony na nowy z ojca Kazimierza, to w ołtarzu jest taki kamień, na którym się odprawia mszę świętą, chociaż ołtarz jest drewniany, to ten kamień jest ten sam, na którym ojciec Józef odprawiał mszę świętą. Więc choć drewno dookoła jest inne, to tu stajemy też przy tym ołtarzu, gdzie on odprawiał Eucharystię, na tym kamieniu konkretnie. Dla mnie to jest zawsze, gdy tutaj podchodzę do tego ołtarza i przy tym ołtarzu też odprawiałem swoją pierwszą Eucharystię w życiu, właśnie ze względu na ojca Józefa Kozłowskiego, gdzie to było dla mnie ważne, że w takim miejscu, gdzie on stał i ja mogę stanąć i iść w tym kierunku, który on proponował, którego się nauczyłem od niego. Kierunku, który jest współpracą ze świeckimi w Kościele.
Który jest tworzeniem armii, który jest budowaniem zaufania do siebie nawzajem, żeby coś razem tworzyć. Doświadczyłem tego, gdy pierwszy raz spotkałem ojca Józefa w Wolborzu w 99 roku i pokazał mi, młodemu chłopakowi, dwudziestoparoletniemu, 22-letniemu, że mnie słucha, że bierze pod uwagę to, że Duch może mówić przeze mnie i że może coś tworzyć na tę modlitwę. Tak samo słuchał osób, które były w posłudze, w zespole. Słuchał uważnie i czerpał z tej inspiracji później do modlitwy. Każdego, kto był przy nim, słuchał, jak Duch mówi przez niego. Ojciec Józef był człowiekiem, który nie potrzebował ludzi świeckich, żeby zamiatali w kościele. To nie była współpraca, którą on rozumiał, czy żeby zagrabili, czy podcięli drzewa dookoła kościoła, czy zrobili remont. Do tego też jesteśmy potrzebni. Ale ojciec Józef to, czego was uczył, mnie uczył, że Bóg, Duch Boży mówi przez człowieka, mówi przez świeckich do księdza. Mówi przez księdza do świeckich. To, że to idzie w dwie strony, nie tylko w jedną, ale w dwie strony, że ludzie są otwarci na Ducha Świętego, że mogą prowadzić modlitwę, że mają charyzmaty, że mają charyzmaty uzdrawiania, uwalniania, modlitwy proroczej. To wszystko mogłem zobaczyć ojca Józefa. I chcę powiedzieć, że myślałem, że to jest normalne. Tak myślałem, dopóki nie pojechałem do Szczecina. Tam się okazało, że tutaj żyłem jak pączek w maśle, w błogiej nieświadomości. Ja myślałem, że to jest normalne już, że podnoszenie rąk jest czymś normalnym. Że jak ktoś się modli i chce się uśmiechnąć do Chrystusa, to jest normalne w Kościele, że w prezbiterium, że jak są świeccy, to jest normalne, że jak możemy współpracować i coś robić, to jest normalne. Okazuje się, że nie. Okazuje się, że to jest wyjątkowe, to co jest tutaj na Sienkiewicza 60 w Łodzi, że to jest coś wyjątkowego. I dzisiaj jeszcze bardziej doceniam to, co zrobił ojciec Józef, kiedy Kiedy to wprowadzał jako prekursor zupełny. To on wprowadzał w Polsce mszę z modlitwą o uzdrowienie. I zbierał z tego powodu niezliczone baty i wyśmiewanie, że coś takiego się dzieje. I to, że tak się ludzie modlą, chociaż Kościół jest pełen, ale jeszcze podczas moich studiów w teologii, to jest początek naszego wieku, tutaj przyjeżdżaliśmy z chłopakami pomagać w rozdawaniu Komunii Świętej na mszach o uzdrowienie, kiedy nie było podziału na dwie msze, tylko była jedna i jechaliśmy z Warszawy, żeby pomóc w Komunii Świętej, żeby wszyscy ojcowie mogli cały czas spowiadać. I chociaż tyle się dobrego działo, to to było niedoceniane. Do końca życia ojca Józefa to było niedoceniane. I niedoceniane były jego książki, niedoceniane również przez współbraci, którzy mówili, że to jest bicie piany, że takie po prostu. A osoby czytają to i się nawracają na tej pianie. Nawracają się, a na innych mądrych książkach się tak nie nawracają. Jak to się dzieje? To jest właśnie Duch Święty, który to sprawia. Duch Święty, którego ojciec Józef tutaj dla nas prosił nieustannie, prosił za każdym razem, żebyśmy podejmowali z nim współpracę z Duchem Świętym, a przez to też z ojcem Józefem, żeby to razem tworzyć. Mówię o tym, zaczynam od tego, żebyśmy bardziej doceniali łaskę, która jest w tym miejscu. Łaskę, o którą w życiu swoim ojciec Józef walczył. Nadstawiał plecy wielokrotnie, żeby to mogło być w tym kościele, przy tym ołtarzu. I dzisiaj wydawałoby się, że idziemy dalej, że już jesteśmy 20 lat po jego śmierci i tutaj to, co jest normalne, nie przeniknęło w czasie wcale Kościoła. A nawet można powiedzieć, że Kościół się gdzieś w tym otwarciu charyzmatycznym cofa. Ja w Szczecinie muszę mówić odnowie w Duchu Świętym, że to jest nieprawda, co słyszeliście, że modlitwa ze złożonymi rękami jest mocniejsza niż z rękami rozłożonymi. To jest dziwne, ale tak się dzieje.
Tak się dzisiaj dzieje w Polsce, tak się dzieje w Kościele. Rzeczy, które dla nas są tutaj normalne, okazuje się, że i dla mnie są normalne, okazuje się, że nie są normalne i trzeba tłumaczyć coś, czego nawet nie potrafię wytłumaczyć, bo się wydawało, że jest normalne. I nie miałem argumentacji na normalny świat, na normalny przed Panem Bogiem. Dlatego doceniajmy to, co walczył ojciec Józef i to, jaki wielki skarb jest tutaj w tym miejscu, który łatwo jest burzyć, jak wszystko w życiu. Dzisiaj w Ewangelii, którą mamy na nasze dzisiejsze święto, poniedziałek po zesłaniu Ducha Świętego, Maryi Matki Kościoła. Maryja pod krzyżem. Maryja, która zostaje pod krzyżem prawie sama. Apostołowie, wielcy charyzmatycy, którzy uczestniczyli we wspaniałych cudach, którzy uzdrawiali, uwalniali, którzy przepowiadali w imię Jezusa, którzy niektórym zabraniali, bo nie chodzili z Jezusem, innym mówili, że mogą, tym znowu zabraniali. I ci tacy odważni, nie wyprę się ciebie, choćbym miał umrzeć. I nagle pod krzyżem, jak przychodzi krzyż, jak przychodzi coś trudnego, to oni znikają. Nie ma ich. Matka Boża jest z Janem, a pozostali dzielni wojownicy nagle okazało się, że są dzielni w mowie, ale pod krzyżem stanąć nie mogą, nie potrafią, jest to za trudne, za bolesne, boją się i nie ma, Maryja jest sama. Pan Jezus daje swojego ucznia, jedynego, który został. Dobrze, że ten jeden został, żeby mógł wziąć Maryję. Dlatego ilekroć staniemy pod krzyżem, to będziemy uczniami Maryi. Ilekroć zrobimy to, że tylko tam jesteśmy, że już nie uciekniemy spod krzyża, czyli nie uciekniemy od bólu, który przychodzi, przychodzi zawsze. Przychodzi, bo się coś dzieje w domu, bo coś się dzieje w pracy, bo coś się dzieje u dzieci w szkole, bo coś się gdzieś dzieje i przychodzi krzyż, przychodzi ból. I albo uciekniemy, albo zostajemy i w tym zostajemy uczniami Maryi.
Natomiast to, co mnie zatrzymuje dzisiaj w tym czytaniu, to że później, 50 dni później, Pięćdziesiątnica i Maryja, która musi patrzeć na uczniów, którzy zawiedli, najpierw ich gromadzi, ale ci, którzy ją zawiedli, nie tylko zawiedli Jezusa, ale zawiedli Maryję, bo nie byli pod krzyżem, ona na to nie patrzy, tylko gromadzi ich, aby przyjęli ducha i w tym ona wie, że duch ożywia. Ona wie, że duch daje życie i gromadzi ich w wieczerniku, w tym samym miejscu, które było miejscem ujawnienia zdrajcy, w tym samym miejscu, gdzie Piotr mówił, nie wyprę się ciebie, i w tym miejscu, gdzie Jezus musiał wchodzić mimo drzwi zamkniętych, Maryja gromadzi ich, żeby przyjęli odnowiciela, żeby otworzyli drzwi na nowo, żeby zobaczyli, jak wielki skarb mają, chociaż są w lęku. I wydaje się, że nie możemy się tym skarbem podzielić, bo to nie wiadomo, czy już skarb, czy jeszcze nie skarb, czy w ogóle to jest lęk, który paraliżuje i nie wiadomo, jak to wszystko się skończy. Bo jak się ma skończyć? I tą, która ma mądrość, jest Maryja. Gromadzi. Ojciec Józef jest tym, który powierzył odnowę, grupy odnowy i przy tej parafii, te wszystkie, które zakładał, powierzył Maryi. I to jest bogactwo, że możemy pójść pod krzyż, nie uciekać od niego, że możemy powiedzieć Maryi: Maryjo, zatrzymaj nas. A jak uciekliśmy już spod krzyża, to zatrzymaj nas w wieczerniku. Zatrzymaj nas, abyśmy przyjęli Ducha w taki sposób, że będziemy na nowo, chociaż różni, to tak samo głoszący, otwierający drzwi i bez lęku mówiący o wielkich dziełach Pana. Nie możecie w tym miejscu z tego kościoła nie mówić o wielkich dziełach Pana. O tym, że normalne jest to, co jest nienormalne gdzie indziej. Nie można o tym nie mówić. Nie można się zamknąć i o tym nie opowiadać. Kościół tego potrzebuje. Tego powietrza i tego powiewu, który również tutaj z Sanktuarium Najświętszego Imienia Jezus będzie wychodził dalej. Ja tego powiewu tam potrzebuję w Szczecinie. Spotkałem dużo osób, które są po formacji tutaj w Łodzi. I dzięki temu bardzo szybko mogłem podjąć współpracę.
To jest niesamowite, czego doświadczyłem, że po 10 dniach pobytu w Szczecinie podjąłem już współpracę z zespołem, który nie funkcjonował od 3 lat, 2 lat. A po miesiącu kolejny zespół, jak zobaczył, że można wrócić do działania i się pojednać, to drugi zespół się też pokazał na horyzoncie i podjęli współpracę po 10 latach niegrania. I się okazało, że można i chcą. I wszystko jest możliwe, jak wejdziemy do wieczernika z Maryją. Wszystko jest możliwe, ale żebyśmy nie zamykali drzwi z powodu lęku, a lęk przychodzi i będzie przychodził. Dzisiaj, jak odwiedziłem naszą szkołę podstawową, to jedna, druga, trzecia rozmowa z nauczycielami i od każdego słyszę, jakie to jest piękne miejsce, że tu się chce przychodzić do pracy, że w tym miejscu jest taka atmosfera, że się chce być, że się chce o to zawalczyć. Ktoś mówi, jak dobrze, że zostawiłem starą pracę. I to jest to doświadczenie, które się dzieje w momencie, jak się otwieramy na łaskę Ducha Świętego. Niezależnie od przeciwności, od jakiegoś krzyża, który i tak, i tak będzie, i tak, i tak nas spotka, bo nie chodzi o uciekanie spod krzyża, tylko o bycie przy Maryi, która nas zaprowadzi do wieczernika. Bo z Duchem Świętym jest tak, że tylko kobieta wie, o co chodzi. Tylko Maryja wie, o co chodzi. Tylko ona przyjęła wcześniej i w dniu Pięćdziesiątnicy, kiedy wszyscy w wieczerniku, powiem to, nie kumaci, dlatego że uciekli spod krzyża. Później mówimy na kartach wielcy apostołowie i tak dalej. W wieczerniku to kobieta wiedziała, o co chodzi. I ona zgromadziła apostołów, żeby przyjęli tę moc. Dla nas dzisiaj to wspominamy, tą osobą jest ojciec Józef, który nas tak gromadził, ale mamy swoich animatorów, bardzo często kobiety. Mamy osoby, które nas tak przyprowadziły do Jezusa, że przy tych osobach odnaleźliśmy, czym jest moc Boża. Odnaleźliśmy, że można być w innym świecie, że jako w niebie, tak i na ziemi, że to się dzieje tutaj. Tutaj w tym gronie, gdzie jesteśmy, to większość z nas może powiedzieć, że słyszy głos Boży, że nie tylko śpiewamy „Daj mi usłyszeć Twój głos”. To jest piosenka, która w wielu miejscach w kościele Jest jałowa co do treści. Przecież świeccy nie mogą głosu Bożego słyszeć. A już na pewno jak go usłyszą, to niech księżom nie mówią, bo pomieszają w głowie. To jest myślenie dzisiaj. A my tutaj jesteśmy w gronie, gdzie wiemy, że Bóg mówi i uczymy tego dzieci. Od małego uczymy dzieci, żeby słuchały Boga, żeby były otwarte na Jego głos. I wiecie dobrze, że dzieciaki, również te, które są tutaj na mszy świętej, mówią rodzicom: mamo, Pan Jezus mi to powiedział. To jest normalne czy nie? To są tego typu rozmowy, które są zupełnie inne niż gdzie indziej. Zupełnie inne. Gdzieś tam może się w ruchach różnych dzieją, ruchach kościelnych. Natomiast tutaj jest to nasz klimat wzrostu, który stał się naszą codziennością, a to wszystko dzięki odwadze ojca Józefa i później przekazywanej z pokolenia na pokolenie, również po jego śmierci, że sobie o tym mówimy, że się tym dzielimy i to jest nasza normalność. To trochę inaczej, że to jest inne, a normalne, ale doświadczamy w tym mocy Bożej. I dlatego tutaj przyjechaliśmy, ksiądz Kamil z Rzymu, ja ze Szczecina, wielu z was z różnych miejsc też. Dzisiaj spotkałem na Piotrkowskiej osoby z Niemiec, które przyjechały na te 3 dni uroczystości specjalnie do Łodzi. Jest tutaj z nami też siostra ojca Józefa, Zosia. Zosiu, nie wiem, gdzie jesteś, w którym... Dwie siostry nawet są, ale to nie wiem, gdzie jesteście, w którym miejscu. O, z tyłu, o. Pozdrawiamy serdecznie. Tak, jesteśmy w tym gronie razem i tutaj przyjechaliśmy, żeby świętować człowieka, który miał odwagę przemieniać Kościół w Duchu Świętym. Przemieniać Kościół w Duchu Świętym. Nie czynić nas identycznymi, jednolitymi. Jesteśmy różni, czasem się w czymś nie zgadzamy. I wielu z was, którzy znali ojca Józefa, też czasem się z nim nie zgadzaliście w jakichś rzeczach. Ale to nie ma znaczenia. Ważna była współpraca w Duchu Świętym. Nie to, czy się zgadzaliście, czy nie. A nawet są tutaj tacy, co wiem, że się na niego w pewnym momencie obrazili, a potem znowu się już pogodzili. Tak to było. Takie jest życie. Ale to nie jest istotne. Istotne jest to, że Duch Święty jednoczył, jednoczył i przemieniał Kościół. A dzisiaj możemy tego doświadczać i to się dzieje i to jest kontynuowane, a ojciec Józef to w tym miejscu zaczął 36 lat temu, w 87 roku, przy tym ołtarzu, który całował i który my dzisiaj też możemy całować i do niego podchodzić, aby przyjmować Pana Jezusa, karmić się z tego samego miejsca, tak jak nas ojciec Józef uczył.